Witam Was, kochani, jak zawsze bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Barbara Zawada i jestem akredytowanym coachem. Wszystkie info znajdą Państwo pod tym filmikiem, także bardzo serdecznie zapraszam na mojego fanpage'a, na odwiedzenie mojej strony. Mam również typowo dla kobiet taki stronkę, blog poświęcony, ale również mamy tam kilku panów, także kochani, jeśli ktoś jest zainteresowany, to bardzo serdecznie zapraszam. Jak również chętnie bym widziała Państwa, gdyby Państwo subskrybowali lub polecili swoim znajomym ten kanał, bo zależy mi na subskrybentach, zależy mi na komentarzach, na tym, żeby Państwo dzielili się opiniami co na temat dotyczący filmów, także również to, o czym Państwo chcieliby usłyszeć na tym kanale. Staram się być bardzo kompatybilna z komentarzami. Także dzisiaj ten temat też jest poświęcony jednemu z komentarzy. Ja mówiłam to w poprzednim filmiku, chyba przedostatnim, że będę o tym mówić, a mianowicie o nepotyzmie. Kochani, co to jest ten nepotyzm? Nepotyzm jest to nic innego jak powoływanie na różnego rodzaju stanowiska, czy to w firmie, czy to w jakiejś organizacji, osób, które nie spełniają ani doświadczeniem, ani wiedzą, jak również kwalifikacjami, predyspozycjami do tego stanowiska. Inaczej mówiąc, że nadajemy komuś jakąś gratyfikację niezgodnie z, tak jakby z jego zasłużeniem co do otrzymywania takiej gratyfikacji. To jest, że przyjmujemy kogoś po znajomości, czy przyjmujemy kogoś z rodziny, dlatego że jesteśmy osobą, która może to zrobić. To znaczy jesteśmy prezesem czy prezydentem nawet, po prostu osobami przełożonymi i tak jakby sobie szastamy tymi stanowiskami i tymi gratyfikacjami, które może zyskać nasz podwładny, jak sobie nam chce, jak sobie chcemy, bez przeznaczenia takiego, jaki ten status nakazuje, żeby sprawdzić jego CV, zobaczyć, czy ta osoba się w rzeczywistości nadaje, czy ona powinna otrzymać na przykład tą nagrodę. Kochani, często to się zdarza właśnie w takim ujęciu globalnym, to znaczy mówiąc, że najczęściej w państwach, które są niestety, ich kultura społeczna jest bardzo niska. Zdarza się to w Korei. Możemy uznać, że w naszym państwie jest to niezmiernie często też praktykowane, że jednak powołuje się te osoby, które jednak nie spełniają wymagań, a jednak są obsadzane przez te stanowiska. I jakby powiedzieć, do czego to, kochani, w tym, jeśli chodzi o taki globalny, państwowy układ prowadzi. No niestety, kto na tym cierpi? Ten przeciętny Kowalski, że wtedy powoływane są różnego rodzaju uchwały niepotrzebne, które wymagają wielu, wielu nakładów finansowych, a niestety my, drobne żuczki, przeciętny Kowalski, za to niestety musi zapłacić, za te błędne decyzje, że później coś naprawiane jest też z naszych niestety podatków. Ale często, kochani, również się tak zdarza, że my tego doświadczamy w organizacji, w której pracujemy, czy w organizacji, w której uczestniczymy, że jednak nasz przełożony jest powoływany z innych względów niż powinien i później również dokonuje różnego rodzaju posunięć w takiej, które mają jakby w opłakanych skutkach jakby dla pracowników efekty. I my niestety musimy spełniać te wymagania, które na przykład ktoś nam narzucił, że nie sprawdził dokładnie, nie miał doświadczenia, nie miał kwalifikacji, nie umiał przewidzieć różnych rzeczy, a znowu my, zwykli pracownicy, musimy dać radę temu, że to na przykład nie było opcjonalne, czy w ogóle nie było do wykonania. No niestety tak często się zdarza, że te osoby na górze trzeba by było od czasu do czasu, ale to by była taka najlepsza sytuacja na świecie, od czasu do czasu zamienić i zobaczyć, żeby one zobaczyły, czy to, co one jakby zakładają w swoich budżetach, czy to jest w ogóle dla przeciętnego Kowalskiego do wykonania. No to by była taka najlepsza opcja, no ale cóż my niestety możemy zrobić. Ja sama pracowałam kiedyś, jak mieszkałam jeszcze w Polsce, w takiej organizacji, której często były powoływane osoby, które niekoniecznie swoją wiedzą, one pracowały w tej firmie, więc miały jakieś doświadczenie, ale pracowały w tych niższych stanowiskach, a jednak nie każdy może rządzić ludźmi. To zależy od wielu, wielu innych aspektów. Nie każda osoba może awansować, jeśli chodzi o awans taki wewnętrzny i myślę, że Państwo się ze mną zgodzą, bo wielokrotnie to było pokazywane, że taka osoba w sytuacji stresu, takiego dużego natłoku zadań nie umiała się zachować zwyczajnie po ludzku i z godnością, żeby ci pracownicy czuli się szanowani i po prostu wybuchała, prawda? No to więc tutaj jakby czasem awans wewnętrzny może okazać się wielką, nie powiem, że farsą, ale to będzie taki eksperyment mega nieudany. Nie zawsze było szkoda zwykłych pracowników, ze względu na to, że sama nim kiedyś byłam, ale zawsze miałam świadomość tego, że jednak my na górze nie możemy żyć bez tych na dole. I ja zawsze to mam kilku słuchaczy, z którymi ze mną pracowali i myślę, że są też takiego samego zdania, że ci na górze bez tych na dole niestety nie istnieją, a często jest tak, że jednak ci na górze o tym zapominają. Kochani, ale chciałabym jeszcze poruszyć pewien temat, że często taki nepotyzm też doświadczamy w rodzinie. Doświadczamy to w rodzinie. Ja mówię tutaj o przypadku faworyzowania jakichś członków rodziny, nie wiadomo z jakich powodów. Że jest faworyzowane na przykład w rodzinie to dziecko, a nie inne. Ale mam tutaj na myśli tylko przypadki, kiedy nie ma żadnych przesłanek takich świadczących o tym, że ta osoba powinna być jakoś szczególnie traktowana. Ja w ogóle jestem za tym, że każde dziecko powinno być tak samo traktowane, ale zdarza się tak, że jednak czy tam jakaś ciotka, czy tam jakiś wujek, po prostu jakaś osoba jest to inaczej traktowana, bardziej jest może słuchana, jej słowa są brane bardziej pod uwagę. Myślę, że Państwo na pewno, a to na pewno tego doświadczyli w życiu. Więc kochani, co możemy z takim czymś zrobić? Bo to, że to prowadzi naprawdę do zwykłej, zwyczajnej katastrofy, że jeśli taka osoba dostanie trochę władzy w swoim życiu, a nie będzie na to przygotowana ani swoim doświadczeniem, tak jak powiedziałam, ani swoją wiedzą, a co najważniejsze też, bo czasem się zdarza tak, że taka osoba może szybko, no zależy jaki to jest zawód, ale w niektórych przypadkach może przynajmniej w jakimś stopniu uzupełnić tą swoją wiedzę, może nie doświadczenie, ale taka osoba, która jest otwarta na ludzi, która chce się uczyć, chce się doświadczać i potrafi się przyznać do błędu, to jeszcze z takim przełożonym da się żyć, ja bym powiedziała, bo docenia się jego chęci, ale już jeśli są te decyzje diametralnie podejmowane tak naprawdę źle, a co najgorsze, jeśli ta osoba też nie ma kogoś za sobą, który naprawi te decyzje w szybki sposób, albo osobę, która ją zastępuje, bo czasem się zdarza tak, że ktoś jest powoływany na to stanowisko nieadekwatnie, ale ma dobrego zastępcę, dajmy, i ta osoba za nią zrobi to wszystko. Nie będzie siedziała cichutko, będzie po prostu tak jakby wykonywała to, co szef każe, a tak naprawdę to będzie jej zasługa, że coś funkcjonuje, bo jeśli ta osoba nie ma takiej podpórki w swoim życiu, to dana organizacja, czy to globalna, czy to taka mniejsza, prowadzi po prostu do zwyczajnej katastrofy. To prowadzi do katastrofy, na pewno to nie będzie dobrze.
Zwyczajnie będą wielkie straty danej firmy i póki będzie to można ciągnąć, bo ktoś to będzie naprawiał, to to będzie funkcjonowało, ale jeśli to główne źródło padnie, co będzie zarządzało za tą osobę, czy będzie to naprawiało, to niestety taka organizacja skończy się plajtą. Nie ma siły, żeby było inaczej, kochani. Także myślę, że wiele osób z Was tego doświadczyło i nadal będzie doświadczać, dlatego że w wielu organizacjach to się dzieje. To ja tutaj powiedziałam o tych awansach wewnętrznych i też jest czasem zdarza się, że awanse wewnętrzne, zewnętrzne się tak samo objawiają, bo ktoś może mieć tylko wiedzę merytoryczną, a nie ma praktycznej. Ja sama kiedyś tego doświadczyłam ze względu na to, że mamy wiedzę merytoryczną, a nie chcemy się uczyć praktycznie, bo powiemy, że my już jesteśmy doktorem czy tam kimś więcej, no to ktoś tam z zewnątrz, ktoś niżej od nas, może nie z zewnątrz, będzie nam mówił, co mamy robić. My mamy taką zamkniętą głowę. Więc wydaje mi się, że nepotyzm zawsze ma się nam kojarzyć, albo też powinien nam się kojarzyć z tym, że ktoś jest po prostu zamknięty w lojalności na kogoś, kto... Lojalność jest dobra, kochani, ale jeśli chodzi o sferę zawodową, to często daje nam po głowie, więc takie osoby nepotyczne są lojalne wobec swoich znajomych, swoich usługodawców, swojej rodziny, gdzie to najczęściej, jeśli chodzi na sferze zawodowej, prowadzi bez kompetencji, bo jeśli to się zdarza, że ta osoba ma wiedzę, ma kompetencje, to okej, jak najbardziej, jeszcze bardziej wzmocni tą organizację, czy bardziej państwo, ale jeśli nepotyzm właśnie to jest właśnie ta odwrotność, że ten ktoś nie ma tego. Także kochani, myślę, że tego nie unikniemy, będziemy się z tym spotykać. Co należy zrobić? No, z rodziny trudniej nam się wypisać, ale na pewno jeśli chodzi o rodzinę, to szkoda naszej jakby energii na to, żeby z tym walczyć. Ze względu na to, że nie zmienimy kogoś, ja często na tym kanale mówię, że my nie zmienimy kogoś, trudno jest nam sami siebie zmienić, więc jeśli kogoś przekonania chcemy zmienić na ten temat, to niestety szkoda naszego czasu. Wystarczy po prostu omijać ten temat, starać się zrobić tak i nie wchodzić na te drażliwe tematy, tym bardziej teraz w tym okresie przedświątecznym. A jeśli chodzi o organizację, to jest dla nas naprawdę dotkliwe, to po prostu odejść z tej pracy, odejść z tej organizacji. Jeśli to jest aż tak dotkliwe, że nie da się żyć, czy musimy za kogoś robić robotę, no to wydaje mi się, że to tutaj też Nepotyzm. Nie, my tego sami nie zwalczymy. Musi to być duża grupa osób, a już jeśli chodzi o taki globalny zasięg, no to już sami tego nie wygramy. Jedyne na to, że możemy czekać do wyborów, że ten główny trzon zostanie przecięty i wtedy samoistnie te niższe pionki, które zostały powoływane z takich, a nie innych powodów, zostaną zepchnięte, kochani. Także myślę, że to jest temat, o którym warto, przynajmniej tak jak ja powiedziałam, pokrótce wiedzieć. Warto wiedzieć, że akurat to jest nepotyzmem, a nie nic innego, bo potocznie to nazywamy, że dostaliśmy pracę po znajomości, nie? Po znajomości. I czasem są takie sfery w naszym świecie, czy to zawodowym, czy takim globalnym, często w urzędach się tak słyszy, nie? Że tam to już mama pracowała, córka, no to znowu jak się da, to nieważne, że córka urodziła syna, ale gdzieś tam się da się tą osobę wepchać, nie? No i zawsze będzie miała, jak to się mówi, za co żyć do końca życia, nie robiąc zbyt dużo, prawda? No albo, bo to fajnie, jeśli w ogóle ta osoba coś chce robić, to już jest sukces, nie? A nie brać po prostu pieniądze za nic. No ale cóż, tak jak powiedziałam, kochani, my sami nie damy rady. Możemy tylko z grupą, więc ja myślę, że jeśli nam się da, to się wymiksować z tego, jeśli to jest aż tak trudne i dotkliwe w życiu. Także, kochani, ja nie życzę Wam sytuacji nepotycznych, a jeśli się zdarzą, to uciekajmy. A na dzisiaj już bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dobrego, a co najważniejsze, zapraszam do subskrypcji tego kanału. Następny filmik będzie też, myślę, że o czymś ciekawym, też na prośbę jednej pani, która dała komentarz. Także, kochani, jeszcze raz wszystkiego dobrego.